No elo byki, dzisiaj kto więcej razy się zaśmieje, ten co robi?
Stawia pizzę.
Dokładnie.
Dokładnie, a jeśli wy się zaśmialiście, to napiszcie w komentarzu, ile razy. I ten, kto najwięcej razy w komentarzu się zaśmieje, kupuje temu, co zaśmieje się najmniej razy w komentarzu.
Dokładnie, więc...
Więc subskrybujcie koniecznie, bo to jest wymóg i łapka w górę też jest wymogiem.
Tak, żeby zgarnąć pizzę za darmo. Chcecie pizzę za darmo?
Tak.
Subskrybuj kanał.
Dokładnie, dokładnie.
Lecimy.
Chyba że kupicie komuś, bo się najwięcej zaśmieliście. Ale słuchajcie, w takim razie oglądamy dzisiaj śmieszne dzieciaki. O, tak się składa, że ja się nie lubię śmiać.
O, no i...
A szczególnie z krzywdy. Popatrz.
Krzywdy, nie ma co się śmiać, jak się krzywda dzieje.
Nie ma co się śmiać z krzywdy. Ej, miałem taką sytuację kiedyś, co prawda mnie tak brat nie podnosił, ale to było na krzesłach.
Aj. Ojej, ale przypał trochę.
Przypał.
Co ona rysuje?
Co on narysuje?
Don't write on that.
Ojej!
O nie, patrz, on jest prowadząca programu telewizyjnego, mówi do markera.
Prowadząca programu. I co?
Czy ona na tym usiądzie?
Usiądzie na pewno. Okej, dobra. Co?
O, zawsze to jest śmiech.
Ojej! Miałem takiego kłada podobnego w ogóle.
Jaki karambol. Matko, dziecko jak... O nie, nie, nie!
Nie, nie. No i po co tego Mentosa wkładasz? W ogóle jak będzie dużo lajków, to
O, to standardowe już tutaj.
jak będzie 30k lajków, to w studiu włożymy Mentosa do coli.
O, dobry pomysł.
I subskrybujcie, żeby tego nie pominąć.
Patrz.
Chłopco się... Jezu, i co za grę...
No to mądry. Dobrze, że ojciec się śmieje. Taka agresja to powinien.
No debil. Co my tutaj mamy do... Ojeju, w szoku.
<laughs> Dobra, mam jeden. Mam jeden.
Chłop w szoku.
To było za mocne.
Co to w ogóle było? To było tak autystyczne.
Nie wiem. Ja liczę, że dobrze będą tutaj punkty liczone.
<laughs> Co to?
Ja teraz się śmiać.
Chłop co zrobił? Chłop co tamten zrobił w ogóle?
Miatko, to jest za głupie. To jest za mocne na try not to.
Opa!
<laughs> Nie, sorry.
Mamy równo, cały czas lecimy równo.
Nie no.
Cały czas lecimy.
Dlaczego? O, i teraz ta opiekunka jak zrobiła. O! To jest najgłupsze. Jak można, dlaczego? Jak można pozwolić w ogóle jako ojciec?
Aj. Chłop co robi? Ściska butlę. Wywali się zaraz, czy co? Nie, okej.
Nie. Teraz co się stało?
Jakim cudem? Jakim cudem ona tam utknęła?
Co ona chciała? Ona chciała jak Harry Potter stary na przekątną polecieć.
No, możliwe.
I w kiblu oni tak robili też. O nie, no czemu...
Jej.
Co?
O nie! A stary zamiast pomóc, to nagrywa młodego.
A młody się śmieje.
Ja, dobra, co my tutaj mamy dalej?
No to się zdarza tak. Double.
Aj, ale wleciała na pełnej. Gra na gitarce. Uwaga. Jeju.
Jaka reakcja w ogóle.
Ojej.
Jaka mina.
Ale tilt.
No. O nie.
Nie umie dmuchać. Nie umie dmuchać, chłop.
No to. Trzeba się...
O.
O. O.
Okej, dobra. Patrz, co zrobi. Salto do tyłu. Ale się wywali zaraz. Ojeju. Ale ten odcinek też spełnia nasze potrzeby kanałowe.
Czemu?
Bo jest trampolina.
O nie.
Zaliczamy trampolinę tutaj. Uwaga.
Nie, dlaczego? O ja.
Uuu. Uuu. I prawie to było, że tak powiem...
Tak.
No, wszyscy dobrze widzieli zresztą.
<laughs> Ała.
Wszyscy dobrze widzieli zresztą. Dobra, co my tutaj mamy dalej?
O, szop.
Ojej.
Nie, to nie szop.
Nie wiem, co to, ale koks. O nie!
O nie.
<laughs> Chłop obsrany taki, nie wie, co się dzieje w ogóle.
Ta się zaczął palić. To dobry pomysł, żeby grać w takie gry w chacie.
Okej. No, w domu szczególnie.
O, kamerzysta.
Kamerzysta. Ja pierniczę, założył sobie na łeb i na nogi, to i nie może wyjść z tego.
I teraz zauważyłem to właśnie, jak powiedziałeś.
Co za chłop.
Jak?
Uuu.
No i drzewo.
Tak to jest, jak się przekłada łapy. Patrz, o, tutaj pokazuje wannę.
A ta wanna w ogóle strasznie mała.
No taka...
Albo jednak nie. Jednak może jest duża, jest głęboka i tak dalej.
Jednak może jest głęboka chyba. Taka bardziej do siedzenia ta wanna. Goryl? Nie, niedźwiedź.
Niedźwiedź.
Okej, tutaj mamy kosz.
O nie.
Ojej, ale łbem.
Dobrze, że się nie otworzył zanim. Dobrze, że się nie otworzył zanim on tam wpadł, bo by w te śmieci wszystkie wleciał.
No. No i patrz. Nic nie stało na drodze. To była jedyna rzecz.
Ale trik.
O wow! Dobrze, że trochę nie poleciało.
Jak można w ogóle w piniatę grać? To jest tak niebezpieczne dla ludzi obok.
No i elo. W sensie, jakby powiesili ją, to jeszcze git, nie? Ale... Co, balonik dostanie? Co, wywalić? Ojeju.
Atakuje go, nie.
Ale się biedak tego wystraszył.
A co tutaj się będzie działo? Mąka znowu w grze? Nie.
Co? Nie, to jest panierka chyba. Albo... Nie. Oats. Aha, to są płatki.
Też tak przez chwilę myślałem właśnie, ale nie jestem pewien.
Co było w tym śmiesznego?
Nie wiem, o co chodzi. O, patrz.
O, znowu dziecko, które nie umie dmuchać.
Dmuchawiec. Ojej. Dobra, uwaga, rozpęd bierze młody. I w auto wywali, w auto wywali.
Ta, to już widać. O.
O, ajajaj. Z tymi autkami. On myśli, że stary jest w kiblu.
A ja myśli, że... Tak.
Ojej. Myśleli, że starego w kiblu mają.
O nie. Ale trik.
O! No stary roku po prostu, stary roku.
Dlaczego?
O Jezu.
O nie, VR. Plus dzieci to jednak...
VR plus dziecko to nie jest dobre połączenie w ogóle. O nie.
It's more funner with a box.
Jakim cudem to się miało dobrze skończyć?
Ja.
O, o, o.
Oho. O, bokser plus ruda dziewczynka to...
Ale wywali.
O, jeszcze rudy... Dobra, dobra, jednak mogło być lepsze połączenie.
Dobra, skok.
O, i drugi.
Okej, i młody teraz. No, niektórym nie wychodzą pewne rzeczy w życiu, no.
No tak.
O!
Co?
Ajajaj! Nie, nie, nie. No brawo, brawo, brawo.
Dobry pomysł.
Patrz. O nie, ale nie, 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 nie! To było do przewidzenia już. No i rozwalił.
No i tyle było ze szklanego.
O nie.
A, widzisz, że jest...
Właśnie, bo przecież my nie możemy się śmiać, a...
Ja ciągle nie mogę... Ale ja ciągle nie mogę uwierzyć, jak prawdziwe jest to, jak zawsze serial było, że ojciec mnie przyłapował na jedzeniu czegoś, to zawsze chowałem albo cokolwiek.
No.
To zawsze tak na jego oczach.
Ała.
O, tygrysek, kto się mył? A nic.
Why did you do that?
I don't know.
Ojej.
O, rodzeństwo, to jest zawsze
Starsza
Adam,
najlepsze.
siostra.
it's time for a bath, isn't it?
Ojej.
Uuu.
Ojej.
Co? Jakie...
Ojej. Ale zwyrol...
Tak się robi gwiazdy właśnie, ludzie.
O, ała. To jest najgorsze. Tak się nie robi nigdy.
O, zoo. Tu zawsze musi być... Co tam było? Aha, tam nie robiła kupy czasami?
Nie wiem. <laughs>
O ja, chyba PPRZEGRYWASZ, stary.
Co? O, zabawę z ojcem, nie?
Byś musiał mi chyba pizzę kupić, stary, bo ty jesteś słaby w takie rzeczy.
No, przepraszam.
O lol!
Wow!
Ej, czy on nie odleciał, czy... Aha.
Co tu się dzieje? Aj.
Co?
Laga miała.
O, zebra, zebo, tutaj patrzcie.
O, Zebo. Zebo.pl.
O, perkusista.
Co tu może pójść nie tak?
O nie, jeszcze leci ten...
O! O!
O, dobrze, że się nie dowiedzieliśmy, co się stało na samym końcu.
Aczkolwiek stawiam pizzę chyba.
Chyba tak, a wy dajcie znać, czy wy też kupujecie komuś pizzę, a może nie zaśmiajcie się w ogóle i ktoś wam kupi pizzę.
Dokładnie tak, subskrybujcie kanał koniecznie.
Więc...
Poprzednie odcinki. Elo.